Dzień dobry, witam w kolejnym filmie, kolejnym jesiennym, taka końcóweczka jesieni. Jeszcze trochę jest barw jesiennych, ale już to są ostatnie podrygi. I dzisiaj wyszłam sobie z moim M pięć Mark trzy, który jest już po serwisie. O serwisie, jak wyglądał, już Państwo wiecie. E, Więc dziś jestem z nim i robię sobie zdjęcia takie. Dzisiaj taki mam plan, dlatego też dwanaście do czterdziestu pięciu, żeby robić takie zdjęcia, może nie makro, bo to nie obiektyw makro, ale nim można naprawdę pięknie zbliżać. Więc właśnie takie jakieś detale jesienne, bo ja takie detale jesienne bardzo lubię. Mam też ze sobą lampki w razie gdyby były potrzebne, ale tu widzę pierwszy obiekt. Jest taki listek, który jest, ma tyle pięknych kropel na sobie, więc chcę go tak podejść z kilku stron. E, najpierw bym mu chciała zrobić takie właśnie zdjęcie typowo od góry, żeby wszystkie te kropelki było widać. No piękny jest ten listek. Naprawdę jest piękny. Oczywiście zdjęcia będą na jakimś F cztery robione maksymalnie, bo ten obiektyw to jest jego najniższa przysłona. Ale spróbuję go sobie też z dołu zrobić. No i za to lubię tą moją M pięć, że mogę sobie odchylić ten obiektyw. I nie, o, no pięknie. Ale ładnie to wygląda. Bardzo lubię, jak są takie właśnie kropelki na czymś, bo to daje taki uroczy efekt. Czy udałoby mi się zrobić tak, żeby część tych kropelek była rozmyta? Chyba nie. Chyba jednak tutaj ta przysłona nam przeszkodzi. Bardzo lubię te dwanaście do czterdziestu pięciu właśnie za to, że ma, że mogę ostrzyć z tak bliska i mieć takie zdjęcia pseudo makro, nie makro, bo ja bardzo makro lubię, ale obiektywu makro nie posiadam. Umiejętność tego obiektywu do robienia zbliżeń jest niesamowita. To jak blisko mogę podejść tutaj do tej gałązki, swoją drogą to chyba takie wiosenne jest, nie? Takie bazie. E, to jest nieprawdopodobne. Mam nadzieję, że to widać. O, teraz zgubił się fokus. Zobaczymy, czy manualnie to doostrzę jeszcze. Tego manualnego ostrzenia nie przepadam tu za nim, bo to nie jest mechaniczne, tylko to działa jak przełącznik. Tu już bliżej nie wyostrzę. To już jest chyba na maksa. Tak.
Ale i tak to jest, jestem tak blisko tym obiektywem. Ja mam takie ładne powiększenie. Bardzo, bardzo to lubię w nim. Eee, no to idziemy dalej, szukamy dalej. Ten obiektyw, e, zanim mogłam się pobawić jakimkolwiek makro, to to był obiektyw, który spowodował, że ja naprawdę pokocham taką fotografię detali, fotografię zbliżeniową, bo on otworzył przede mną zupełnie nowy świat na to. E, I jak na pewno o tym mówię, choć nie pamiętam, co mówię w tym filmie, który jest o tym obiektywie, to naprawdę to, jak można detale nim uchwycić, jest niesamowite. Bardzo, bardzo to lubię. Tutaj będziecie widzieć ten osad, jak wychodzi. Mogę przymknąć troszkę przysłonę. Więc ja go używałam jako takie pseudo makro przez długi czas. Jak czegoś dogrzebię się, to może pokażę jakieś starsze zdjęcia, bo tam miałam kilka takich, które naprawdę lubię, które nawet wylądowały u mnie na ścianie, jak się nie mylę. To jest teraz przysłona siedem jeden, to co robię. O, tu już nie bardzo. Teraz. I on naprawdę sobie daje radę z tymi zbliżeniami, z tymi szczegółami. Proszę bardzo. No ekstra. Czy to jest zdjęcie makro? No nie jest. Ale czy jest mocno zbliżone? Zdecydowanie, zdecydowanie tak. I właśnie przy tym obiektywie dopiero yy, poczułam, że bardzo bym chciała mieć obiektyw makro, że chciałabym pójść jeszcze bliżej różnych obiektywów. Yy, więc jeżeli na przykład rozważacie, jaki obiektyw kupić, czy od razu makro, choć nigdy nie próbowaliście makro, czy też chcecie jakiegoś fajnego spacer zooma, to ten obiektyw będzie do tego super, bo on da możliwości i w jednym, i w drugim świecie, że tak się wyrażę. Nie wiem, gdzie pójść tam, ale tam będzie tylko błoto. Co prawda jestem przygotowana na błoto, ale pójdźmy w kukurydzę. O, kukurydza to będzie też dobre miejsce, żeby porobić sobie takie jakieś szczegóły, detale tym obiektywem. Bo troszkę tej jesieni przegapiłam przez remonty i przeprowadzki, ale to nic. Jesień jest na tyle fajna, że nawet ta jej końcówka jest jeszcze bardzo, bardzo przyjemna.
Zawsze można liczyć na powalone drzewo. Na nich zawsze się coś znajdzie i co prawda nie widzę tu grzybków, ale jest dużo mchu i tu <laughs> na samym czubeczku jest na przykład taka malutka kępka tego mchu. I zobaczymy, jak sobie ten obiektyw mój nie makro z tym poradzi. Myślę, że da sobie radę całkiem nieźle. Makro zdjęcie to to nie będzie, to na pewno. Ale myślę, że sobie całkiem nieźle da radę. O, tu jeszcze ostrzymy. Ja już dotykam tym y, kapturkiem. Dotykam tej kory. O, czyżby troszkę za blisko. O, teraz to mamy. Ale F cztery. Potrzebujemy to troszkę wyostrzyć. Zobaczmy. No piękna kępka mchu. I znowu makro bez makro. Natomiast tutaj jest jakiś chyba inny mech bądź porost. Raczej wątpię, że to porost, jednak jesteśmy w Bytomiu, więc raczej inny mech. To też spróbuję. A on jest bardzo fajny. Jestem, mam nadzieję, że to widać, jak jestem blisko tego porostu. I aparat cały czas, o, teraz już miał problem, ale generalnie cały czas wyostrza. Jak to wygląda? Super, ale tu mi się te siedem jeden nie podoba. Tu jednak sobie wrócę na cztery, żeby nie było takiego chaosu w tle. Zdarza się, że on tak y, sobie tutaj poluje na tą ostrość przy tych zbliżeniach, no bo wiadomo, on jest tak blisko, to tak jak z obiektywami makro, to nie jest takie proste. To są takie, jakby to by mi się udało uchwycić, to by było super. To są takie jakby kubeczki, talerzyki na tym kawałku, których, które bardzo fajnie widać, ale nie wiem, czy one mi wychodzą. Widać je, ale fajnie. Jednak muszę troszkę tą przysłonę przymknąć. No to jest naprawdę urocze. No i tu super by było mieć obiektyw makro, ale jak nie ma makro, nie ma pierścieni makro, to można sobie poradzić tym właśnie dwanaście do czterdziestu pięciu, za co go bardzo lubię. No pięknie widać te kubeczki. Państwo pewnie nie widzicie nic teraz w moim action, ale kubeczki widać super.
Znalazłam grzybki, na które przepięknie teraz pada światło, ale są tak maleńkie, że może być z nimi delikatny problem. Staram się być jak najbliżej mogę w tej jakże dziwnej pozycji. Tu mi drzewo przeszkadza. Ale grzybki są przesł-, one są maleńkie. Naprawdę mikroskopijne. One nawet są takie włochate teraz, jak widzę na przybliżeniu. Spróbuję przymknąć sobie jeszcze odrobinę przysłonę. Może ten aparat trochę z innej strony dać. O, może tak? Żebym cienia jeszcze nie zrobiła nim. No śliczne są, ale są naprawdę mikroskopijne. Nie wiem, czy to widać, jak maleńkie one są. Dobra, spróbuję przejść na manual focus. Może będzie troszkę lepiej, bo jednak autofocus to się troszkę gubi. No nie, to już będzie maksymalne. Maksymalna możliwość moja tutaj. Tak, tu. Ciach. Tutaj są te grzybki. Podejrzewam, że widać mój palec i widać, jak są maleńkie. Widać? Mam nadzieję. Więc to są te, które się będą pojawiać teraz na zdjęciach. Są prześliczne. One wyglądają jak takie małe, włochate muszelki. E, <laughs> no śliczne są te grzybki. <laughs> Nie ma jak się zachwycać grzybkami, ale są naprawdę bardzo fajne. To są takie huby, ale one są takie mało spektakularne. Tych grzybków jest tu więcej. Ja wybrałam tak naprawdę największe z nich, bo tu są takie naprawdę mikro, mikroskopijne. To to już przekracza możliwości tego obiektywu, a nawet przy obiektywach makro, yy, one też nie wyszłyby jakieś wielkie, przynajmniej nie przy powiększeniu jeden do jednego. Ale się zrobiło pięknie. Są przepiękne kolory. Słońce oczywiście jest nisko, bo po pierwsze jest poranek, a po drugie, e, jest no już późno, jest listopad. Ale jest przepięknie. Po prostu kolory są nieprawdopodobne. Muszę zrobić zdjęcie tej ścieżki, kryjąc kosz na śmieci, który się tam znajduje. No przepięknie jest, ludzie. Ależ ja lubię jesień i lubię to, lubię to miejsce. <laughs> Lubię wracać tam, gdzie byłam już. E, ja wiem, że to może nie być nic super ekscytującego, że ja tak często Państwa tu zabieram na te żabie doły, ale mam je po prostu bardzo blisko siebie. I albo mogę wyjść tu, albo mogę nie wyjść wcale, bo nie mam czasu. Więc wolę wyjść tu. O, tu jest też piękny obiekt na nasze jesienne detale. Tu jest jakaś taka zeschnięta roślinka, która rzecz jasna nie wiem czym jest. Jak ktoś wie, to bardzo proszę dać znać, co to jest.
E, I ona ma takie szyszki. Nie wiem, jak to nazwać. Szyszki chyba. Na które nie chce mi aparat złapać ostrości w ogóle. Bo wszystko jest tego samego koloru, nic tu nie jest kontrastowe. I on sobie nie umie poradzić. No to mu pomogę. Pomogę mu ostrząc właśnie na te szyszki. O, pięknie. Ja bym chciała te dwie. O, super. Podgląd ostrości też super działa. Co prawda w tym słońcu na ekranie ciężko tą ostrość ocenić, ale generalnie wyszło chyba bardzo w porządku. No pięknie jest. Naprawdę jest pięknie. Jest ciepło. Ja się troszkę chyba nad wyraz też ubrałam, bo jest naprawdę przyjemnie ciepło. Nigdy nie poszłam tamtą ścieżką. To chyba będzie dzień, kiedy trzeba to będzie zrobić. W ogóle jaka trawa jest zielona, nasycona jeszcze. No przepięknie. Jednak nie pójdziemy w kukurydzę. Pójdziemy ścieżką nieznaną. Eee, tak. I będziemy szukać kolejnych detali. Może jakieś grzybki jeszcze troszkę większe by się znalazły. To by było fajne. Ale ja serdecznie polecam ten obiektyw do detali. To jest to. Znalazłam tutaj bardzo fajną rzecz. Ja nie wiem, co to jest za owad. Czy to jest ważka, czy to jest jakiś taki motyl jesienny, czy to w ogóle żyje. Wydaje mi się, że niestety nie. E, chociaż tak jest umiejscowione, jakby się trzymało jeszcze łapkami. Tutaj, ja nie wiem, czy to widać, tu na dole tego pieńka jest taki właśnie sobie owad. I ja go tutaj próbuję fotografować. On jest w takim ciekawym miejscu, bo jest bardzo nisko. Ja to moim tulipanem tutaj zbieram ziemię, próbując na niego wyostrzyć. O, chyba jestem zbyt blisko troszkę. Próbuję go robić z różnych stron, na różnych przysłonach, żeby było widać, jak obiektyw sobie radzi. O, i tu mi się chyba pięknie główkę tego owada udało akurat ująć. Tego tutaj nie będzie widać, ale wydaje mi się, że mi się ładnie udało. Więc takie też tutaj kwiatki można znaleźć. Może nie kwiatki, a owady późno jesienne. Ta ścieżka nieznana doprowadziła mnie do takiego toru treningowego dla psów. Tutaj sobie ludzie, on jest taki bardzo dość ubogi, ale sobie ludzie tu przychodzą z psami, tymi, które potrzebują się wyszaleć, wy, wyskakać, wybiegać i sobie z nimi tutaj e, trenują. Tutaj widać ścianeczkę Także tak. Dobrze, drodzy Państwo, wydaje mi się, że to tyle. Bardzo serdecznie polecam ten obiektyw do takiej fotografii właśnie zbliżeniowej, do fotografii detali. Jest bardzo, bardzo fajny, ponieważ ma bardzo małą tą odległość ostrzenia i całkiem niezłe przybliżenie. Więc jest to super. Jeśli Państwo jeszcze nie jesteście przekonani co do niego, to ja go cały czas bardzo polecam. Bardzo fajny, bardzo dobry obiektyw. Znalazłam grzybki. Tym razem takie fajne grzybki. W ogóle te kolory tej kory są nieprawdopodobne. Nie wiem, dlaczego ona jest taka pomarańczowa. Ktoś wie, dlaczego ona jest taka pomarańczowa? I tu mamy jednego takiego grzybka pięknie zachowanego. Ciekawa jestem, czy coś mi się uda z niego, z niego tutaj fajnego zrobić. Ehm, zaraz się przekonamy. Mam też światełka w razie czego, żeby go tak doświetlić jakoś ładniej. I zobaczymy, zobaczymy, co tu się uda zrobić. Dobra, dołożyłam takie jedno światełko, bo bez światełka to zdjęcie też jest ok, ale jest takie trochę płaskie. A to światełko jeszcze, jak jest taki ciep-, taka ta ciepła barwa, daje fajny efekt. Tylko zastanawiam się, czy nie dołożyć drugiego. Może dołożę drugie. Bo mam takie dwa bardzo przyjemne światełka z Ulanzi. Mm. Bardzo podobne są ze SmallRiga, jak się nie mylę. Co może jeszcze go doświetlę tu. Robię te zdjęcia na F osiem, żeby ten grzybek był naprawdę ostry. I żadne ze zdjęć, które dzisiaj pokażę, nie są zdjęciami w jakikolwiek sposób przyciętymi. To będą takie zdjęcia, jakie daje radę zrobić ten mm, aparat. F osiem mamy. Super. A jakbym zmniejszyła przysłonę? Spróbuję troszkę rozmyć bardziej tło na F pięć. No te światełka robią robotę, bo one tak dodają trochę efektu trzy D temu grzybkowi. No na F osiem jest też ten mech fajnie ostry. Może bym spróbowała jeszcze z jakiejś innej strony, chociaż to jest, wydaje mi się, najfajniejsza strona do zrobienia tego zdjęcia, bo jestem najbliżej tego, tego grzybka, tego kapelusza, tak od dołu. O, jeszcze tak bym mogła. O, tu mi światełko teraz przeszkadza. No, troszkę dalej. Czy ono jest ostre? Zobaczmy. No jest pięknie ostre, to tu bym się też pokusiła trochę wyższą przysłonę. Ciach. Tu się opieram właściwie o to światełko obiektywem, żeby zrobić... A tu mi ta trawka przeszkadza.
Wyostrzmy tu. Mamy to. Tu wyszedł teraz ostry góra kapelusza. Też to nie jest złe. No, ale generalnie fajny grzybek. Bardzo mi się podoba. Tu jest jeszcze taki grzybek kolega. Tu na dole. Też zobaczymy, co się z niego da zrobić. Jego na pewno muszę doświetlić, bo on jest w bardzo ciemnym miejscu. Bardzo polecam te małe światełka z Ulanzi. Z Ulanzi, Smallriga czy czegokolwiek. Takie małe światełka z dyfusorkami i gdzie możemy barwę światła sobie dostosować. To jest bardzo fajna rzecz. O, proszę bardzo. Jest grzybek. Nie jest to jakiś za super kąt na niego. A może z tej strony. O, z tej strony fajniej. Nawet bardzo fajnie. Zobaczmy. O, bardzo mi się podoba, tylko chyba trochę nieostre, bo zlękły mnie dźwięki. <laughs> A, to jeszcze raz. Ostatnie podejście do grzybka. Troszkę bliżej światełko. Może bardziej z tej strony światełko. O, może to zrobi robotę. Stój światełko. O, pięknie. Naprawdę ekstra. Co mamy tu ostre? Ja bym chciała, żeby były blaszki bardziej ostre. Tu są bardziej blaszki ostre? Chyba tak. No grzybki wyszły super. Także mamy też grzybki. Do grzybków jak najbardziej się nadaje, zwłaszcza że grzybki są większe. Tu można by się jeszcze było pobawić stackingiem, ale to nie na dziś. Dziś pojedyncze zdjęcia.
Drodzy Państwo, tak się wciągłam w te grzybki i inne detale, że się z Państwem nie pożegnałam. <laughs> Zatem dziękuję Państwu bardzo, że byliście znowu ze mną. Zapraszam do komentarzy, dajcie Państwo znać, co się Wam udało sfotografować tej jesieni. Zakładam, że jak ten film wyjdzie, to już będzie po kolorach jesieni, ale może jeszcze, może jeszcze coś się uda. Zatem dziękuję bardzo i do zobaczenia w następnym filmie.